Chłopie, to tak samo chodzi. O, wreszcie tej półki nie ma. Siema.
Siemano. Chłopie, zamula trochę.
Mówisz?
Tamten lepiej chodził.
No. Radio działa?
A nie wiem. Trzeba go przepalić trochę.
Tego na razie nie, bo woda się wylała.
Dobra, <laughs> młody z tyłu. Zaraz wam widzę, pokażemy z zewnątrz gablotę. Kurde, młody mnie z buta dogania, patrzcie. A ja mam pełny gaz. <laughs> To jest najszybsza maszyna, którą mieliśmy. Ja nie wiem, co ona tak chodzi, czy przez paliwo? Chłopie, hample ma luks.
Ale ma hamble. Otwórz maskę.
Dobra, widzę, powiem wam co, jak i dlaczego. Pierwsza sprawa, jest to cinkuś ze względu na to, że nie było innych maszyn dostępnych do zakupu, więc mamy kolejnego cinkusia, ale spokojnie, długo go nie będziemy mieli.
Ja.
Problem jest jeden z takich, że ten fotel jest przyspawany. Nie da się nim jeździć po tych szynach. Można by wyciągnąć z tego drugiego cinkusia. Jakby wyciągnąć z tego drugiego cinkusia, to by było luks, ale nie wiem, czy to będziemy robić, czy tyle wytrzyma. Ale patrzcie, jaki jest dowalony stan. Pyk. Bagażniczek jak czysto, wszystko jest. Klas. Oprowadzę was dalej.
Ej, wreszcie otwiera.
Patrzcie na to. Tylko jest problem taki, że bak jest otwarty cały czas. Możemy wziąć ze starego cinkusia korek.
O.
Co jest jeszcze z ciekawostek? Mamy tutaj bardzo porządne, bardzo porządne kołpaki. Oho. Daj mu! On się musi rozgrzać.
Nie, ej, teraz to dziwne. Jak go dotykasz, to chłopie, jak normalnie, jak z drewnem. No patrz. Nie wiem czemu, co za gówno.
<laughs> Co za Weź no mi zamknij klapę.
Ale patrz na to. Nie no, czekaj.
Ja się muszę karnąć tu.
Ale patrz na to.
Ja rekreacyjnie tylko.
Dobra. Tylko zgaś go na chwilę.
Dobra, widzowie, szybka jazda.
Ale widzę nawet ten.
No. Widzowie, szybka jazda testowa. Dzisiaj to będzie tylko taka prezentacja porządnej maszyny nowej, żebyście wiedzieli, co się będzie działo. Wbijcie, zobaczyć sobie fotkę z BMW M4, bo mam akurat z BMW-ką. Fotę M4 albo M3. Pieron wie, jakaś fajna MK. Dobra, młody. Zamykamy to. Uważaj!
Czekaj. A jest ten?
<laughs> Niebieski cinkuś. Ale fajnie wygląda. Ej, fajnie wygląda.
Chłopie, idzie luz.
Dasz się karnąć?
Idzie luz, kameruj.
<laughs> Ja. Ale...
Dobra, teraz ty. Tylko ej, z głową, żebyś nigdzie nie ugrzązł, bo będzie przypał. Masz jechać normalnie, żeby nie zawiesić się.
Zastanowię się.
Powiedziałem. Powiedziałem. Gazu!
Moje uszy.
Młody testuje, widzowie, nową brykę. To nie jest dobry pomysł, bo za chwilę będzie to już stara bryka. O, ale spalił gumę! Możecie ocenić, jak wam się podoba. Jeszcze będziemy mieli jednego gruza. No i jak jeździsz?
Chłopie, ale fajnie chodzi teraz.
Teraz jest dobrze. Dawaj. Zgaś mu światła, szkoda prądu, kurde. Pa jak teraz pójdzie. Daj mu! <laughs> Nie no, furka dowalona, widzowie. Patrzcie, skupienie młodego. Jak papież.
<laughs> Idzie.
Idzie!
No.
Dawaj, jeszcze tam zrobimy rundala.
Ho.
Ścigasz się? No dawaj.
Męczące. Ale przepalił się cinkuś. Ma to moc. Przepalił się, ma moc.
Mamo!
Powiedz jeszcze, jak ci fura podoba.
Jest fajna, wygodna, podłokietnik.
Bardzo komfortowa, tak? To jest full, full opcja, widzowie.
Full wypas.
Mamy tu wszystko.
Pięciogwiazdkowy, tylko trochę benzyny brakuje.
Mamy tu wszystko poza benzyną w tym samochodzie. Patrzcie, jaka rezerwa, czekaj. Hops. Spokojnie, zaleje się. No, ja pierdzielę. Młody to na chillu se. O, na spokojnie. Z kierunkowskazem. Prawy kierunek tak działa, tył działa, tam bok nie działa, chyba przód też. A nie, przód działa, ale boczny nie działa. Pamiętajcie, widzowie, live, piątek, sobota, niedziela. Piątek, sobota, 18, niedziela, 19. Zapraszamy, live charytatywny na WOŚP. Wpłacajcie pieniądze, odwiedzimy dwóch widzów, ale to widzieliście w poprzednich filmach.
Ja, tu jest na kasetę, matko jedyna, ale stary.
Ja pierdzielę, pokaż.
Nie dali kaset.
Kurwa, tu jest na kasetę, widzowie, patrzcie. Tu jest... To radio jest na kasetę, patrz.
<laughs> Rzeczywiście.
To radio jest na kasetę.
Ej!
O kur...
Na dzikusie to było! Od dzikusie starego.
No weź, no czemu żeś to wyrwał?
Ty jest
No. <laughs> Dobra, idzie. Uważaj, młody!
Chodź tu! Teraz tak będę nagrywał, bo później będę trzymał.
O! Z przodu odpadła czy z tyłu?
No, z przodu.
Dawaj do bagażnika.
A. Bo ja to tak mogę trzymać, bo będę ten mikrofon dotykał.
Tu będziemy mieć ten. Wszystko, co odpadnie.
<laughs>
Dobra, widzowie. Wiecie, jaki jest sprzęt. To było tylko takie zaprezentowanie maszyny, pokazanie, co ona potrafi. I co? Do następnego odcinka zostawcie łapę w górę, suba, pamiętajcie o live'ie na Wośpa i siemano!